Przypominam, że jeśli głosujecie na żądło, musicie wrzucić do urny czerwony liść. Jeśli na Piotra i Teodora, wrzućcie zielony. Dziękuję. Dziękuję. Mm. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Mm. A fuj, to znaczy dziękuję. Dobrze, czy to już wszyscy?
Kochani, mogę prosić o chwilę uwagi? Jakikolwiek będzie rezultat wyborów, chciałbym wam podziękować. Z przyjemnością prowadziłem tę kampanię i spotykałem się z wami. Jestem przemieniony i pełen nadziei. Tak, dzięki wam! W głębi serca czuję się dobry. A teraz przeliczmy głosy i niech lepszy wygra.
Tak, niech lepszy wygrywa.
I dziesięć. To niemożliwe.
I co? Jaki wynik?
Trzy na Teodora i Piotra, dziesięć na żądło.
Co? O nie, to niemożliwe!
Po podliczeniu głosów ogłaszam, że żądło został burmistrzem Łąki.
Och!
Co?
Mm.
Tak, gratulacje.
Dziękuję, dziękuję, że na mnie głosowaliście. Zapewniam, że teraz na łące nastąpią wielkie zmiany. <laughs> Od dzisiaj jestem burmistrzem i macie słuchać moich rozkazów. Zrozumiano?
O nie!
To jakiś koszmar.
Prawdziwa katastrofa! Poza tym to bardzo dziwne. Głosowałam na Piotra i Teodora, tak jak Teodor, Piotr i ty, a więc mamy cztery głosy. Ale w urnie były tylko trzy zielone liście.
Masz rację, on nas oszukał.
Żądło sfałszował nasze wybory.
Hmm.
Ale jak?
A? Hej, to nie moja urna.
Serio?
Spójrz, tu nie ma mojego podpisu.
To wszystko wyjaśnia. Żądło podmienił urny.
Ale kiedy?
Hmm, pamiętasz to?
Przepraszam, mogę prosić o chwilę uwagi? Jakikolwiek będzie rezultat wyborów, chciałbym wam podziękować. Z przyjemnością prowadziłem tę kampanię i spotykałem się z wami. Jestem przemieniony i pełen nadziei. Tak, dzięki wam, w głębi serca czuję się dobry. A teraz przeliczmy głosy i niech lepszy wygra.
Tak było.
Jeśli znajdziemy moją urnę, udowodnimy, że żądło nas oszukał. Tylko gdzie ona może być?
Chyba coś wymyśliłam.
O?
I to według was ma być porządny masaż stóp? Moglibyście się bardziej postarać, lenie.
Tak w ogóle to ja chciałem...
Słuchaj, nie mamy wyboru. Żądło jest teraz szefem. No, to jest masaż. Bardzo dobrze. Jeszcze tylko czułki.
Ach!